Witam w kolejnym odcinku kursu programowania w środowisku Baltie. W tym odcinku dowiemy się, jak połączyć scenę utworzoną w trybie budowanie ze skryptem napisanym w trybie programowanie nowicjusz. Żeby dobrze opanować tę umiejętność, wykonamy ćwiczenie z popularnego podręcznika do informatyki. Wykorzystamy nabyte już umiejętności zamiany przedmiotów, przyspieszania czarowania bez chmurki i znikania oraz powtarzania poleceń, czyli pętli. Zbudujemy odpowiednią scenę i zaprogramujemy historyjkę, w której czarodziej posadzi las, zbuduje ścieżkę, a na koniec wejdzie do domu, gdzie zapali światło i napali w kominku. Serdecznie zapraszam. Naszym zadaniem będzie zaprogramowanie historyjki, w której czarodziej będzie sadził las, zbuduje przed swoim domem ścieżkę, a następnie wejdzie do domu, zapali światło i napali w kominku tak, aby z komina unosił się dym. Żeby nie musieć programować budowy domku, wykonamy sobie go w trybie budowanie i wczytamy tą scenę do naszej animacji. Uruchamiamy program w trybie budowanie i wykonujemy niezbędną scenę. Będziemy potrzebować cztery rzędy od dołu miejsca na to, aby posadzić las i zrobić ścieżkę. Utworzę sobie zatem pomocnicze cztery bloki, które oznaczą mi, ile miejsca potrzebuję, tak aby ułatwić mi dalszą pracę, a następnie biorę się za budowę naszego domku. Zacznę od chmurki, następnie wstawimy słoneczko, kolejną chmurkę, wszystko według wzoru i rozpoczynam budowę. Na początek płotek, jedno światełko zaświecone, teraz zamknięte drzwi. Wszystko mamy w obrębie banku zero i jeden. Znowu okno. Tutaj pomyłka, to okno musimy zaświecić światło, więc wstawię zgaszone i przeniosę teraz. I w ten sposób, znaną nam już metodą, zbudujemy sobie cały domek.
Na koniec oczywiście usunę pomocnicze bloki. Mam gotową scenę, którą mogę zapisać. Wybieram sobie z menu scena, zapisz, nadam jej nazwę, powiedzmy las, bo tak nazywa się program. I teraz, mając to już gotowe, mogę zacząć programowanie. Teraz uruchamiam program w trybie programowania nowicjusz. Wybieram z menu program, otwórz nowy. Wprowadzam nazwę programu, niech będzie las. I teraz mogę swobodnie wczytać scenę, którą narysowaliśmy. Wybieram sobie scena, przenoszę się do widoku, który mieliśmy wcześniej. W trybie budowanie wybieram przenieś scenę i ustawiam ją jako pierwszą. Jeżeli uruchamiamy program ponownie i nie mamy tego widoku, wystarczy użyć scena i otwórz nowa. Wracamy do naszego programu i rozpoczynamy skryptowanie. Na początek ustalmy sobie prędkość naszego czarodzieja i użyjmy atrybutu bez chmurki. W ten sposób szybciej będziemy sprawdzać nasze efekty. Mamy zgodnie z instrukcją z podręcznika posadzić trzynaście drzewek. Dlatego wybieram sobie trzynaście i otwieram nasz nawias klamerkowy. Zastosuję tutaj oczywiście pętlę. Najpierw posadzę drzewko, a następnie wykonam krok do przodu. Rzućmy stoper i sprawdźmy, czy to działa. Jak widać, mamy nasz domek i czarodziej wykonuje pętlę i sadzi trzynaście drzewek. Usuńmy na chwilę stoper i działamy dalej. Teraz wystarczy tylko przejść krok do przodu, aby wyjść poza nasze drzewka. Obracamy się, przechodzimy wyżej i jeszcze raz się obracamy, aby ustawić się przodem do kolejnego zadania, jakie mamy do wykonania. Teraz musimy stworzyć pętlę, która naprzemiennie będzie sadzić drzewko i grzyby. Jako że mamy dwa przedmioty, to pętla wystarczy nam złożona z sześciu elementów. Ustawiam sobie nawias i wybieram znów drzewko, krok do przodu, grzybek i oczywiście Krok do przodu. sześć razy dwa przedmioty to będzie dwanaście. Braknie nam jednego, dlatego też jak skończę pętlę, będę musiał dosadzić jeszcze jedną choinkę. Umieszczam ją poza pętlą. I oczywiście również przechodzę sobie dalej, tak aby wyjść poza obręb naszego posadzonego lasu i obracam się znów, tym razem oczywiście w stronę prawą i prawidłowo ustawiam się do dalszej pracy. Możemy sobie oczywiście rzucić okiem, czy ten fragment programu napisaliśmy prawidłowo. Jest w porządku, jesteśmy ustawieni znów przodem do kierunku naszej pracy i powtarzamy pętlę, przenosząc, kopiuję prawym przyciskiem wszystkie elementy naszej pętli z lasem, ponieważ mam posadzić identyczny rząd drzewek. Po nim oczywiście znów muszę się ustawić tak, aby przed samym domem móc postawić ścieżkę złożoną po prostu z zielonych bloków. Dlatego też ustawiam się odpowiednio, przechodzę krok dalej i przenoszę sobie bloki tak, aby ustawić się do następnego rzędu. No i tutaj pozostaje mi znów skopiować prawym przyciskiem naszą pętlę. Tym razem jednak zamiast drzewka ustawię blok, który będzie ścieżką do naszego domu. I znów, będąc na końcu tej linii, ustawię się prawidłowo dwa kroki do przodu, następnie obrót, krok do przodu i obrót. Jest dużo zmian, więc sprawdźmy, czy działa prawidłowo. Pierwszy rząd mamy wykonany prawidłowo, kolejny również. I znów mamy trzynaście drzewek i ostatnia pętla, czyli ścieżka przed naszym domem. I jesteśmy ustawieni. Teraz pozostaje nam tylko podejść do domu, wejść do środka, zaświecić światło i napalić w kominku.
Tą część animacji zacznę od zmiany prędkości naszego czarodzieja. Wyrzucam sobie na chwilę stoper i ustalmy prędkość jeden, żeby poruszał się normalnie. Następnie muszę przejść około sześciu kroków, żeby stanąć przed domem. Dlatego sześć kroków do przodu wykonam. I teraz znamy już tą sztuczkę. Podmieniając przedmioty i znikając czarodzieja, animujemy wejście do domu. Dlatego też wybieramy sobie otwarte drzwi po podejściu do nich. Następnie używamy znikania. Teraz musimy wstawić ponownie drzwi zamknięte i już będziemy niewidoczni, ale musimy wykonać jeszcze krok do przodu. Teraz wystarczy, że się obrócimy i dzięki temu, że poszliśmy do przodu, będziemy mogli podmienić okno tak, aby zaświecić światło. Dlatego też użyję zwrotu w przeciwnym kierunku i wybiorę okno z zaświeconym światłem. Powinno być w porządku. Sprawdźmy sobie. Musimy oczywiście przejść przez sadzenie wszystkich drzewek. Sprawa wiadoma. Doszliśmy. Teraz zwolnił nasz czarodziej. Podchodzi spokojnym krokiem do domu. Jesteśmy przy drzwiach i udało się. Teraz zostaje nam tylko przemieścić się do góry i sprawić, aby poleciał z komina dym. Znów stoper na moment wyrzucam i może znów użyjmy zwrotu do góry. Mamy tam cztery bloki, cztery kroki do pokonania, dlatego robimy sobie cztery kroki do przodu, obracamy się i wstawiamy pierwszą chmurkę dymu z komina. Następnie przechodzimy dalej, obracamy się w przeciwną stronę, wychodzimy piętro wyżej, obracamy znowu i tym razem również wstawimy sobie powiedzmy dwie chmurki. Mniej więcej w ten sposób wygląda to w zadaniu, jakie mamy wykonać. Sprawdźmy zatem, jak to działa.
Wczytywanie scen zdecydowanie ułatwia i przyspiesza tworzenie programów w Baltie, zwłaszcza jeżeli chcemy wykorzystać w naszych programach bardziej skomplikowane i rozbudowane sceny. Oczywiście serdecznie zapraszam na kolejne części kursu i zachęcam do subskrybowania kanału. W tym odcinku to już wszystko. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.